Hej, witam was w kolejnym odcinku z Frostpunka. Na wejściu wita nas radosna informacja o tym, że dostaliśmy wreszcie surowce. Poza tym zaraz zacznie się ocieplenie, więc no udało nam się załatwić najgorszy kryzys, jakim był brak surowców podstawowych. I w związku z tym możemy się zabrać za wydawanie tych surowców. Przede wszystkim musimy zainwestować w badania. Potrzebujemy głównie jedzenia i w tym celu zbudujemy sobie szklarnię, więc aż pięćdziesiąt drewna <clears throat> od razu dysponujemy. Do tego musimy zwiększyć sobie... O, czy tutaj już mogę włączyć grzanie? Mogę włączyć, jest. I funkcjonuje, dobra. Um, przed kolejnym ochłodzeniem za kilka dni będziemy musieli jeszcze wynaleźć e, szerszy zasięg działania generatora i możliwe, że też zwiększymy jego moc, ale to zobaczymy. Póki co potrzebne mi są jeszcze cztery domki. Tak, i tutaj będzie tartak. Tartak, który jest nam niezbędny, ponieważ niby dostaliśmy teraz drewno, ale to drewno wystarczy tylko na najbliższe pięć budynków, albo i mniej, jeśli zbudujemy coś bardziej wymagającego. A, i moi skauci też oczekują, aż ich gdzieś wyślemy, no więc nie zawiedźmy ich, tylko zobaczmy na mapę. Tutaj polecają mi iść. No, chciałem wysłać. Halo. Halo. Proszę, jak się ich wysyła? Ej, co jest? A, dobra. <laughs> Muszę ich wybrać i dopiero. <clears throat> Okej. Aż dwadzieścia godzin tam będą szli. No to nie fajnie. No ale nic nie poradzimy. Tyle musi im to zająć. Um, tutaj poprowadzę też drogę, która obejmie te wszystkie domki, bo muszą być podłączone do dróg. <clears throat> I powoli jakoś to zaczyna wyglądać. Ile wy możecie pomieścić? Pięciu ludzi jedynie. Niedobrze. Trzeba drugi szpital postawić. O, akurat idealnie się wciśnie, więc haha. Fajnie. Um, no, ty nie będziesz na razie działać i ludzie są głodni. Z jakiego powodu? Przecież mamy kuchnię, która działa. Mogę nowe prawo wprowadzić. Okej. A mogę dać mm, arenę, gdzie ludzie się będą ze sobą tłuc, co nie jest złym pomysłem. Myślę, że to zrobimy właśnie. Arenę do walk. I gdzie jest ta arena? Tutaj jest arena, która obejmie no jak najwięcej domków. Tutaj obejmie całą masę domków. W porządku, właśnie o to nam chodziło.
I teraz nasze, nasi ludzie będą bardziej y, zadowoleni. Spadnie nam niezadowolenie, co jest dość ważne, nie ukrywam. A chyba nie mamy jeszcze dróg położonych wszędzie. Tutaj nie ma drogi, to dociągniemy ją tak. I tutaj. Czemu mi się droga odznacza? Przecież ja ją próbuję położyć, a ta się sama odznacza. Nie, ja buduję tę drogę, przestań mi wycofywać menu budowania drogi. Tu i tu oraz tu. Poproszę drogi w tych miejscach. A tutaj włączamy ogrzewanie. I inżynierów trochę. Mamy bardzo dużo inżynierów, dlatego myślę, że możemy pokusić się o drugi workshop, który stanie sobie tutaj na przykład. Hmm, albo obok tego. Nie, dobra, już przy drodze go postawię, nie będę kombinować. Znowu będą problemy jakieś głupie. Tutaj przydzielamy ludzi, żeby zaczęło pracować i włączamy im grzejniczek. Czy włączyć dwudziestoczterogodzinną zmianę? Nie, ale z pewnością powinienem ją wydłużyć. I to wydłużę ją teraz, żeby akurat zaczęła pracę. Aha, zaborcza matka, która odmawia wysłania swojej córki do pracy, bo boi się, że ta się zrani. Powinniśmy rozejrzeć się za kimś innym tym razem, ale inni mogą uznać, że to nie fair. Dajmy jej dzień wolny, wtedy nadzieja trochę wzrośnie. <clears throat> Albo możemy ją wziąć i wtedy nic się nie stanie. Dobra, no jedno dziecko jakby przestanie pracować, zaraz zastąpimy je innym, mamy ich tyle co w chińskiej fabryce, więc <laughs> A tutaj w ogóle w kuchni to nie jest zbyt ciepło. Zobaczmy sobie nakładkę temperatur i oj, wszędzie jest chłodno. Tutaj też to powłączamy grzejniczki i a. Dobra, zbudowali sobie miejsce do pojedynków, co jest całkiem spoko. A teraz wzrosła mi temperatura, więc jak się zrobi drugi ten, e, drugi, Boże, jak on się nazywa? Workshop, czyli warsztat, to natychmiast przydzielimy ludzi i nie pamiętam, czy on zwiększa tempo badań, czy daje drugi zestaw. Ale chyba tylko przyspiesza research. E, Trochę to niedużo dało, bo... A nie, dobra, sto dwadzieścia cztery, a ci... Tak, czyli jak ich wycofam, to jest tempo robienia sto procent, czyli tych pięciu ludzi zwiększa mi raptem o jedną piątą, yy, o jedną czwartą yy, tempo pracy. No to bardzo średnio bym powiedział, no ale dobra, niech to pracuje sobie tutaj. Kolejne ochłodzenie o jeden stopień, znaczy no o dziesięć stopni, o jeden poziom. Yy, przeżyjemy to. Tutaj jest cmentarz, ok. Beacon za jedenaście godzin dotrą. W porządku. Tutaj wszystko funkcjonuje. Tutaj jest gathering post, który zbiera sobie węgiel z tych dwóch miejsc. To jest w porządku. Tutaj są chatki myśliwych, które ledwo wyrabiają i bada mi się nowa technologia, więc przyspieszmy trochę upływ czasu. Jedzenia póki co mamy dużo surowego, to nam ratuje trochę ilość y, racji żywnościowych, ale ogólnie mamy tendencję spadkową. I ten gathering post się wyczerpał, więc wszystkich wyrzucamy, żeby nie pracowali już tutaj, a budynek yy, rozwalamy. Nie jest mi już tu do niczego potrzebny. Teraz mamy tutaj węgiel. Zbudujmy kolejny gathering post, żeby ludzie mieli co robić. Um, gathering post, dokładnie tak. Tutaj jest żelazo i węgiel. Zbudujmy to jak najbliżej hmm, tych chatek, bo od nich najszybciej będzie mi pociągnąć drogę. Hmm. Więcej już i tak nie mam czego zbierać, wszystko jest już oznaczone, więc dobra, anulujemy to i droga. Droga najszybciej pójdzie tędy. O, dokładnie tak. I niech tu zaczną pracować. To rozkładają w porządku. I moi skauci za osiem godzin dotrą. Dobra, więc wznawiamy upływ czasu i zobaczymy, co się z tego urodzi. Mam nadzieję, że niezadowolenie im zacznie spadać dzięki tej arenie, na której jest chłodno. Ojejej. Otworzy się o dziewiętnastej. Dobra, skończyły się racje, mamy bardzo dużo jedzenia. To jest w porządku. <clears throat> Prośba dziecka. Kapitanie, znaleźliśmy chłopca zmarzniętego na kość na cmentarzu obok świeżego grobu. Musi, musiał tam być już od wielu godzin. Chcemy zwołać awaryjne spotkanie. Mówi, że jeśli się zgodzisz, jego matka wstanie, aby w nim uczestniczyć. A, czyli yy, dziecko twierdzi, że jego matka wróci zmarł. Yy, dziesięciu leczonych, a dwudziestu siedmiu chorych, nieleczonych. No to słabo, bym powiedział. Dobra. Wreszcie, teraz mogę tutaj. To, to i to. Wszystkie te trzy rzeczy warto rozwijać. Więcej skautów. To jest w miarę przydatne. To jest też bardzo ważne. To jest... Wszystko tutaj jest tak naprawdę ważne. No kurczę.
To, ile ty kosztujesz? dwadzieścia i a jeden rdzeń. Dobra, ale to żeby zrobić, to spoko. To jeszcze jesteśmy w stanie przeboleć, bo jedna szklarnia mi raczej wystarczy. Um, kuchnia no nie musi dłużej pracować niż to konieczne. I jedzenie. Jedzenie możliwe, że będzie mi go przybywać. Co tam znowu? Jedzenie dla <clears throat> przepracowanych. Nasi ludzie są coraz mniej i mniej skorzy do pracy. Prawdopodobnie powinniśmy przynajmniej dać im dodatkowe racje, kiedy pocą się krwią na zmianach awaryjnych. Aha, i od teraz albo zmiany awaryjne będą kosztować jedzenie, ale nadzieja wzrośnie, albo nic się nie zmieni. A nie chcę teraz zwiększać nadziei w ten sposób i przy okazji pozbawiać się jedzenia, skoro nie mamy zapewnionego póki co źródła tego jedzenia. Wręcz powiedziałbym, że zrobię sobie składzik. Czego on w ogóle wymaga? Czekajcie. Zrobienie go dwadzieścia stali. Ojoj. Mamy jej tylko czterdzieści. No dobra, to zrobię jeden na żywność, ale to chyba wszystkie magazyny, jakie będę potrzebować w tej grze. Tak coś czuję, że więcej już mi się ich nie przyda. <laughs> Dobra, tutaj o, jak ciepło. No, no. No to tobie już nie trzeba w zasadzie dogrzewać. W pozostałych miejscach tutaj też jest ciepło, to mogę wyłączyć. Tutaj jest zimno. Grzejemy, grzejemy. Panowie, grzejemy, nie chorujemy. Proszę, proszę przestać chorować. Nie, nie, nie wyraziłem zgody na chorowanie, prawda? Dobra. Um, oczywiście dziesięciu zwykłych pracowników. Inżynierów mamy od groma, więc mógłbym jeszcze jeden workshop. I serio się zastanawiam, czy on mi pomoże. Pięć stali, okej, no niech będzie. Trudno, że nie przyłączony do ulicy, ale za to mogę go przyłączyć teraz, no. Halo, droga, dziękuję. Pyk. I już jest podłączony. Dziękuję, do widzenia. Można się rozejść. Um, technologia się bada. Jedzenie, mimo że mamy go dużo, to tylko dzięki temu, że przynieśli. Tak to byłoby go co najwyżej średnio. I znowu jakiś problem wymyślili. Zimne domy. Niektórzy nasi ludzie martwią się niskimi temperaturami w swoich domach. E, dość, mm, dość czułym punktem w tego jest to, że łatwo się rozchorować. E, I proszę cię o zajęcie się tym problemem. Ogrzejmy trochę domów. Będę musiał zacząć ogrzewać trzy y, domy w ciągu dwóch dni i utrzymać je ciepłe przez kolejne dwa. Ogrzejmy wszystkie domy.
Albo te, teraz się tym nie zajmuję. Ogrzejmy wszystkie domy, bo kolejna rzecz, jaką będziemy odkrywać, to będzie ogrzewanie domów. Mam nadzieję, że zdążę. Jeśli tylko zdążę, to zwiększę zasięg generatora i to rozwiąże ten problem. Nawet przyspieszę pracę. O, tak, ty masz przechowywać gotowe jedzenie. Dobra, no i to jest już rozwiązany problem. E, teraz tak, ile wy macie węgla? Jeszcze czterysta, dobra, ponad tysiąc. Starczy na, oj, kilka dni tylko. No trudno, z, y, ulepszymy kolejny młot węglowy po tym, co teraz robimy. Pamiętaj, że kiedy stajesz przed problemami, ludzie oczekują najszybszych rozwiązań, a nie najlepszych. Nie musisz zgadzać się na wszystko, o co proszą. Jeśli rozwiążesz problem na swój sposób, będzie w porządku. Okej. To pewnie odniesienie do tego, że zaproponowałem, że wszystkim y, zrobimy ciepłe domy. Tak, wszystkie domy mamy ogrzać. No, mam nadzieję, że mm, uda mi się, bo to wymaga tylko zwiększenia o jeden poziom, prawda? Wszystkie domy są tutaj nieogrzewane. Yy, to jest jedyne, co może je ogrzać. Zobaczmy. Grzanie, ile to się robi? osiem godzin. O! No to bardzo łatwo. Powinno się bardzo szybko zrobić. I moi skauci dotarli. Dobra, jakie teraz jest tempo? sto pięćdziesiąt procent. Dobra, no. Jeden robi sto procent, a dwa kolejne robią połowę tego, co on. Świetnie. Bardzo mi się przyda takie tempo. Racje żywnościowe, drewno i rdzenie parowe. Oj. I dostałem jeden rdzeń, dwieście drewna i sto racji żywnościowych. To bardzo dobrze. Stalowy most. No oczywiście, że idziemy na stalowy most. Jest zaraz obok przecież, prawda? Tutaj już byliśmy, więc tutaj nie ma co. Możemy iść tu, potem wrócić tu i dopiero do domu. To będzie optymalna trasa. O, tak, odpauzowujemy, a nawet puszczamy na szybko, żeby leciało. Jedzenia mi znowu nie braknie, bo tamci doniosą, plus się odkryją nowe technologie. A czasu coraz mniej. Ile to wymaga jeszcze czasu? Halo? Food house. osiem godzin na stuprocentowej prędkości researchu. No coś nie czuję tych ośmiu godzin. Aha, no tak, czekajcie, no bo <laughs> hehe. Wy pracujecie szybciej, znaczy dłużej, a wy to w ogóle macie dwudziestkę czwórkę teraz. Tak. Yy, ale, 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 ale. Ty, skoro... Aha, dobra, wszyscy pracują, bo już myślałem, że ktoś jest chory. Jakby ktoś był chory, to trzeba by go wysłać. Dobra. Muszą pracować nad tym, chociażby na stuprocentowej prędkości, bo inaczej się nie wyrobimy.
Jak najszybciej chcę te rzeczy pozamykać. Niezadowolenie będziemy mocno podnosić i wszelkimi sposobami zbijać. No i wreszcie odkryły mi się szklarnie. Doskonale. Bardzo czekałem na to, nie ukrywam. I robimy szklarnię tu. Dlaczego tutaj? Ponieważ ona będzie wymagała chyba dogrzewania. Chociaż czekajcie, bo ona może być tu i tutaj bym zostawił domki, wiecie? A przy niej bym dał grzejnik uliczny, jak już będzie. Tak, myślę, że to jest lepsza opcja. Poza tym ona pewnie będzie się mogła dogrzewać. Więc szklarnie nie są tak yy, ważne, żeby je teraz robić. Znaczy, nie jest tak ważne, żeby ją wsadzać w zasięg. Gadam głupoty, bo myślę o jednym, mówię drugie. Dobra. I rdzeń parowy. Mamy, właśnie, właśnie użyliśmy swój pierwszy rdzeń parowy. Rdzenie są niezbędnym komponentem w zaawansowanej technologii. Nie możemy ich produkować w mieście, więc miejmy nadzieję, że nasi skauci znajdą je podczas swoich ekspedycji. No szkoda, że nie możemy. Ale w sumie jakbyśmy robili automatony, one chyba też tego wymagają, a jest scenariusz, w którym się robi automatony, więc nie wiem, choć się domyślam. Dobra. E, domki zaraz będą ogrzewane. Jak tutaj jest? Tutaj jest chłodno, cały czas jest chłodno, pomimo że ogrzewamy, ale to chyba kwestia tego, że to w danym momencie nie pracuje. Jakby pracowało, to wtedy by yy, chyba było cieplej. Takie mam wrażenie. Dobra, nasi skauci za cztery godziny dotrą, więc przyspieszymy trochę upływ czasu. I widzę też, że spadają mi zapasy węgla. Więc kolejną rzeczą po domkach, znaczy po zwiększonym zasięgu ogrzewania, będzie młot węglowy, który rozłożę tutaj i drugi gathering post. Dzięki temu, ale mamy chorych ludzi, Jezu, wszyscy z tych domów pewnie zaczynają chorować. A tutaj jest, um, tutaj jest chłodno właśnie z tego powodu. Czy tutaj ktoś zachorował? Przepraszam. Nie, wszyscy pracują. Okej. Okay. Szósta godzina, ruszyli do pracy, o ósmej jeszcze ruszą tu, więc y, tempo mi powinno jeszcze bardziej wzrosnąć. Jeśli chodzi o ludzi, to no jest problem spory. Wielu jest chorych, z czego jeden śmiertelnie i raczej szybko się to nie poprawi. Tutaj już prawie skończyli budowę, a nie, to jest, dobra, to jest <laughs> piła. No tak, ona robi drewno, mamy trochę e, problemy z tempem robienia drewna, ale widzę, że już odpaliła się, więc przynajmniej będzie pracować przez cały dzień. Znowu zwiększymy tempo, nie wiem, cały czas mi się jakoś przełącza na mniejsze.
Work time. Get back to work.
I ludzi nie ma w tym. Ok, włączamy to. Eee, włączamy to, włączamy to. jeden i osiem. A jak dam inżynierów? dwa i siedem. Oj, oj, oj.
A jak dam tak? Te, co? Wystarczy jeden inżynier? Nie. Czyli pięciu inżynierów wystarczy i wtedy jest dwa i cztery, dwa i siedem, no nie. A teraz trzy zero, co jest? Jakbym tego nie przek... A dobra, bo ja tu klikam, klikam, a pewnie... Nie. Jak to działa? I teraz jest jeden osiem. O co chodzi? Gro, nie rób mi tak. Nie, nie wysyłamy tam ludzi, którzy są leczeni. Opcji nawet takiej nie ma. Tylko ludzi zdrowych. Kurczę, odznacz mi to. Poproszę. Dwa, trzy, cztery. Doskonale. <laughs> Samych chorych mi dało, którzy i tak nie przyjdą pracować. Zajebiście. Dokładnie tego potrzebowałem. Dobra, przyspieszamy. Mam nadzieję, że uda mi się włączyć ogrzewanie i leczyć ludzi. Albo muszę ulepszyć domki, albo ulepszyć lecznicę. Myślę, że najpierw lecznicę. A nie, bo jeszcze muszę... Dobra, czekajcie, bo dwie rzeczy się naraz stały. Po pierwsze, technologia. E, potrzebuję teraz, na pewno nie to. E, albo wykopywanie e, węgla, tylko czy to wymaga rdzenia? Tak. A to ile produkuje? pięćset drewna na dzień, a to dwieście. Tylko że to pracuje raptem z tyloma osobami, ilu, z tyloma osobami, ile mamy. A to wymaga jeszcze obsadzenia yy, gathering postów obok. Hmm. Dobra, to wynajdziemy, bo ogrzewanie już jest. A potem zajmiemy się może domkami. Ile tej stali w ogóle tutaj macie do zbierania? pięćdziesiąt, to niedużo. Dobra. I moi skauci. Co moi skauci tutaj znaleźli ciekawego? Automatona. Działający automaton. Zatrzymaliśmy się na brzegu dużej, szerokiej przepaści rozciągającej się pod stalowym mostem, który ją przekraczał. Co więcej, wielki automaton odśnieżał śnieg z drogi, usuwał śnieg z drogi. Yy, Powinno być możliwe wysłanie machiny, yy, maszyny z powrotem do naszego miasta lub rozłożenie jej na, yy, dla surowców. I odkryto Weather Station i Large Convoy. Możemy albo go wysłać do miasta i wtedy będziemy mieć automatona wielkiego, albo yy, rozłożyć go na masę stali i dwa rdzenie. Oczywiście, że wyślemy go do miasta. No i został wysłany. I nasza ekipa też yy, zawija w kierunku miasta. Więc on dotrze za dzień, oni za dwadzieścia godzin tu, a potem tu. Więc i jedna i druga ekipa dotrze za trochę ponad dzień. Yy, teraz zwiększył się zasięg naszego generatorka, jak rozumiem. Więc, halo. Jest zasięg dwa, dobrze. I teraz co?
Halo? Tak? I teraz dwójka. Halo? Czemu nie grzejesz na dwójkę tutaj? Um, co się dzieje? A, rozumiem, bo jeszcze domki nie są. Teraz już są. Dobra, w porządku. A tutaj jak włączę? Tu nawet nie trzeba już włączać. Doskonale. Zostawiam w lecznicach włączone, żeby było im tam bardzo ciepło. Yy, opustoszały most? Pustynny most? Nie no. <laughs> Most na pustkowiu. O! Znaleźliśmy most do Winterhome. Yy, odkrycie mostu do Winterhome dowodzi, że, nie, że jesteśmy na właściwej drodze. Ale yy, nasuwa też kolejne pytania. Dlaczego most został porzucony? Dlaczego automaton nie był pod opieką żadnego inżyniera? Nie ma logicznych wyjaśnień dla tego wszystkiego, ale ludzie się niepokoją. I nadzieja mi spada, bo dostaliśmy automatona. No, ja ich pierdyknę zaraz. Ci ludzie są naprawdę sprytni inaczej. Ach, dobra. Grunt, że yy, działamy i trochę ludzi nam umrze. To jest pewne już. Lecznice są bardzo ciepłe. Dokąd jest zasięg grzania? Czy tutaj? Tak, tutaj powinno mi jeszcze sięgać, jak postawię budynki. Co tam znowu wywaliło? Jaki problem? I dlaczego tym razem nadzieja spadnie? Podwójne racje dla dzieci. Dobry pomysł i wtedy nadzieja mi wzrośnie, albo nie. Czekajcie, mogę się z tego wycofać, bo kurczę, dobra, dam tym dzieciom podwójne racje, niech mi nadzieja trochę wzrośnie po tym, jak spadła kolejny raz bez powodu. I tutaj jest ciepło, ale będzie chłodno, jak to się odpali. Um, jedzenie się produkuje. Zobaczmy, na ile starczy. Na dwa dni. Um, możliwe, że to wystarczy nam. Jeśli teraz dostaniemy kolejny rdzeń, to nie wiem, czy go nie zainwestować w drugą szklarnię. I tutaj w razie czego ustawimy piecyk, których jeszcze nie wybadaliśmy, ale to nie jest zbyt droga technologia. Um, teraz bada nam się młot węglowy, który będzie za kilka godzin, więc czekając, aż on powstanie, zbudujemy drugi gathering post. Drugi gathering post, który... Tylko czy tutaj wejdzie ten młot węglowy, to znowu jest kolejny problem. Jest, yy, odkryło się, dobra. To tak, przede wszystkim młot. Czy młot wciśnie się tu? Oczywiście, że się nie wciśnie tu. Więc zrobimy tak. Pyk. I drugi gathering post zbudujemy po lewej stronie. Gathering post, um, albo tu. Tu powinno być spoko. I teraz muszę tylko drogę tam dociągnąć.
Pyk, pyk, pyk. I jest droga. Ok. Droga jest. Technologia. Jaką kolejną badamy? Ulepszenie pił, które zwiększa szybkość wydobycia. Nie. Wiercenie ścian, żeby dostać się do drewna. Nie potrzebujemy tego. Robienie węgla z drewna. Nie potrzebujemy. Ulepszenie magazynów na surowce. Nie, to nie jest nam potrzebne. Ulepszenie mocy generatora. Nie. A to co to jest? Uh, aha, tak, to są te piecyki. Um, póki co mogę zrobić piecyki, bo tak, jedzenie, to by się przydało i to. Czekajcie. Uh, leczymy ludzi szybciej. No to by było fajne. I lepsze domki. E, lepsze domki by się też przydały. Kurczę, wszystkie te trzy rzeczy mi się bardzo przydadzą, ale zaczniemy od tego, bo to się najszybciej robi. Więc no, na tej prostej zasadzie to wybrałem. Zobaczmy, jakie prawo możemy wprowadzić teraz. Um, radykalne terapie, czyli trzydzieści procent śmiertelnie chorych jeszcze będzie odratowanych, ale niezadowolenie trochę wzrośnie. Tylko że oni zostaną jako ludzie z amputacjami. Albo drugie, podtrzymywanie życia. Śmiertelnie chorzy będą utrzymywani przy życiu, ale nie leczeni. W medical postie niezadowolenie wzrośnie. Aha, śmiertelnie chorzy będą ciężarem. Tylko trochę nadziei dostaniemy. Więc to jest absolutnie bez sensu. Lepiej wziąć radykalne terapie, a ceremonialne pogrzeby albo transplantację. Transplantacji już nie wezmę, ale to. Yy, Tylko połowę stracimy nadziei, kiedy ktoś umiera. Dobra, to ja jednak wezmę to. Tak, radykalne terapie. Chyba zupełnie co innego. Czekajcie. Dom publiczny. Yy, Doda mi... Ludzie będą mniej zadowoleni, mniej niezadowoleni, kiedy będą ich domy w zasięgu i nadzieja trochę wzrośnie, ale będę musiał to zbudować. A drugie, prawo do pojedynków. Czasami ktoś może zginąć w pojedynku, ale niezadowolenie będzie zmniejszać, yy, będzie się zmniejszać przy każdym pojedynku. Myślę, że dom publiczny. Wow, gdzie, gdzie z cmentarzem mi tu? Halo? <laughs> Ja chciałem kliknąć dom publiczny, a mi się zrobił cmentarz z tego. I nadzieja o dziwo wzrosła. Nie wiem, jak dla mnie to jest coś, co raczej... A dobra, bo to jest tawerna, dobra, to ja miałem myśli takie nieuczesane, powiedzmy. A tu o co innego chodziło. Czy to ma jakiś obszar oddziaływania, czy jak to jest? Nie wiem, więc postawię tu. Badają się piecyki, które będą mi robić obszarowo ciepło, więc tutaj pójdzie prawdopodobnie jeden, a tutaj drugi, żeby grzać te budynki. Ty i ty wymagacie, ty też, grzania. Chłopie, Nie buntuj się. Bunt maszyn norma. A, bo ty jeszcze nie istniejesz. Dobra. Sorki. Myślałem, że już istniejesz, a ty jeszcze nie. E, dobra, dwunastu pracowników. Jak dam max, no to i tak nie ma ludzi, żeby pracowali. To jest młot węglowy, dobra. Ty, czy masz w zasięgu węgiel? Masz. Okej. Okay. Ty tym bardziej będziesz mieć, bo jesteś jeszcze bliżej. To okej. To wy zaczniecie funkcjonować. I znowu jakiś problem. Więcej trzeba chorych. Otworzymy nowy medical post. Obiecuję, że chorzy będą leczeni. Albo nie obchodzi mnie to. Dobra. Yy, otworzę medical post jak najbardziej. Obie te rzeczy sprowadzają się do tego samego. W zasadzie. Z tych, co wyszło. Bo jedna trzecia to jest akurat jeden medical post. Tak czy inaczej. Yy, workers. No właśnie. I tu się zaczynają schody. Dziesięciu. I czy da mi chorych? Niektórzy są chorzy. No trudno. Wy nie macie nad czym pracować. Ojej, to duże niedopatrzenie z mojej strony. Przyspieszymy leczenie. A, jak będzie dwadzieścia drewna, dopiero wtedy przyspieszymy leczenie. Więc myślę, że tutaj mogę walnąć dwudziestkę czwórkę. I dobra. I tak to na tą chwilę wygląda. Niedługo wrócą z masą drewna i jedzenia. Niedługo przyjdzie też automaton, który odciąży moich pracowników. A póki co, dziękuję wam bardzo za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Cześć!